Hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
I ja se usiadła,
i się ruszała. Hej, mości panowie, czapeczka na głowie.
To jest taka impreza na wesoło. To jest już coraz bardziej powszechne w całej Polsce i to te parady to robią seniorzy i nas to bardzo cieszy. Ja uważam, że Dzierżoniów nie jest gorszy od innych. Może w innych miastach to jest na większą skalę, ale myślę, że u nas się tak rozkręcamy, bo dopiero trzecia jest. I my tak trochę się posiłkujemy Kluczborkiem. Co 2 lata mamy liczniejszą grupę, ale próbujemy teraz już nie tylko na kapelusze i tak, żebym tak powiedziała, od razu hurtem i stylizację. Bo to jest jedyny taki może w przypadku seniorów moment, kiedy my możemy się tak poubierać, poprzebierać i w tym przejść ulicą, żeby nas nie wytykali palcami albo nie wołali pogotowia do wariatkowa. Więc ta forma się ludziom bardzo podoba, bo na pewno dużo z pań kiedyś może chciało być artystką, aktorką, a kto się przebiera? Artyści i aktorzy, prawda? A my tu, szary człowiek, to nie bardzo ma możliwość tak chodzić na ulicę, bo tak jak powiedziałam, no, nasze społeczeństwo raz i wiek, mamy XXI wiek, więc teraz te stroje są zupełnie inne, ale kapelusze wracają i wracają może nie tylko ze względu na to, że to jest bardzo fajna zabawa chodzenie w kapeluszu, ale też ze względu na ochronę zdrowia, bo jeżeli mamy upały i ktoś ma kłopoty z ciśnieniem, założy kapelusz, no to już wiadomo, że to już jest jakaś taka forma profilaktyki, prawda, że nam nie uderzy do głowy <laughs> słońce i nam nie zaszkodzi. Także no, myślę, że będziemy to robić dalej, bo mnie się samej zaczyna też podobać, no, taka forma. No i ludzie coraz bardziej, coraz bardziej, o, te kapelusze, ogłosiliśmy konkurs na najładniejszy kapelusz. Zrobimy go na OSiR-ze i na stylizację. Tu zaraz zobaczy pani piękną Japonkę. Jest pani ubrana na modę lat 20. i 30. Czyli wyciągają te panie te wszystkie swoje, mają wyobraźnię, same sobie przygotowują, gdzieś tam znajdują. No i ja myślę, że ta zabawa będzie fajna i będziemy ją kultywować, jak to się teraz pozytywnie mówi, że do końca świata jeden dzień dłużej.
Przybyli seniorzy do kapelusza, przybyli seniorzy kapelusza, czy ciebie Człowieku, to nie wzrusza, czy ciebie, człowieku, to nie wzrusza. Jak oni tu dumnie maszerują,
Jak oni tu dumnie maszerują, bo władzę ten pochód akceptują, bo władzę ten pochód akceptują.